Palety Makeup Revolution Now That's What I Call Makeup zostały stworzone przy współpracy z kultową wytwórnią muzyczną. W serii powstały trzy paletki inspirowane trendami z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i roku dwa tysiące. Paleta nawiązująca kolorystyką do lat dziewięćdziesiątych zawiera róże, brązy i fiolety. Cienie z łatwością przyklejają się do powieki i są bardzo trwałe. Rozcieranie cieni na powiekach to prawdziwa przyjemność. Paletka dzięki swojej kolorystyce fajnie sprawdzi się w makijażach na większe wyjścia albo romantycznych stylizacjach. Wykonam dla Was dzisiaj makijaż i postaram się zrobić fajną recenzję palety Makeup Revolution, która wygląda bardzo fajnie. Paleta stworzona została wspólnie z wytwórnią muzyczną Now Music i inspirowana jest latami osiemdziesiątymi. No co, więc zabieram się do makijażu. Postaram się wykonać make-up właśnie w takich koralowych, czerwonych odcieniach. Lusterko jest fajne, duże przede wszystkim. Nie ma tutaj problemu właśnie z wykonaniem makijażu. Cienie mają wykończenie satynowe. Nie są to takie płaskie maty. Ładnie przyklejają się do powieki. Też mam tą powiekę mokrą, tutaj nie nakładałam właśnie żadnych cieni, ani też pudru, nie pudrowałam tego miejsca na powiece ruchomej, bo chcę zobaczyć, jak one będą się zachowywać. Wybieram sobie ten. Wybieram sobie ten czerwony cień, nakładam go za pomocą palca i tak jakby wcieram go w tą powiekę. Daje bardzo ładny metaliczny efekt. <laughs> No właśnie, jak to w latach osiemdziesiątych. Szaleństwo pełne, dużo błysku, ale fajnie się nakładają, nic się nie roluje. Tworzą jakby taką mm, taflę, taką gładką bardzo, może trochę jak folia. Wydaje mi się, że właśnie z tymi cieniami trzeba pracować bardziej na zasadzie takiej, że dokładamy kolejne warstwy. Ale to też ma swoje plusy, no bo nie zrobią nam się tutaj żadne plamy, które będą trudne do roztarcia. Ogólnie bardzo mi się podoba ta paletka. Naprawdę cienie są fajne. Pigmentacja jest w porządku. Ładne, połyskujące efekty. Wykończyłam mój makijaż oczu, dodałam jeszcze kreskę i sztuczne rzęsy. Przyznacie, że w tej wersji wygląda to o wiele lepiej.